Cześć, tu XHardX'a dziś kolejny odcinek z Brawl Stars. I tak, nadeszła ta chwila. Powrót oceniania kont widzów. I tak, nowa tabela, nowe ocenianie, od nowa każdy będzie oceniany, no bo wiadomo, ostatnie ocenianie na moim kanale było jakieś dwa trzy miesiące temu, dokładnie nie pamiętam, także sorry jak się pomyliłem. Yy, każdego ponownie będę mógł ocenić, bo każdy wiadomo zdobył zdecydowanie więcej pucharków, ma po prostu zdecydowanie więcej pucharków niż wcześniej. No i co? Co trzeba zrobić, żeby być ocenionym? Po pierwsze, zostawić łapeczkę i subskrypcję na kanale. Będzie to sprawdzane i napisać w komentarzu y, swój nick w grze Brawl Stars oraz napisać swój klub. Ale musicie być jednym y, z trzech moich klubów. Jeżeli będziecie w innym klubie niż w moim, no to niestety będziecie, y, nie, nie będziecie po prostu ocenieni. A żeby, y, to są moje trzy kluby. Teraz Mordy XHardX'a to jest mój pierwszy klub. Y, mój drugi klub to jest YouTube dwukropek XHardX. No i trzeci klub to jest Yty dwukropek XHardX i musicie być jed-, w jednym z tych trzech klubów, żeby być ocenieni, zostawić łapeczkę, subika, wiadomo, yy, będzie sprawdzane, napisać swój nick, no i będziecie ocenieni. Wiadomo, na odcineczku będzie ograniczona liczba yy, o, kont po prostu ocenianych, dlatego piszcie z odcinka na odcinek, jeżeli nie byliście yy, na poprzednim odcinku oceniani. No i co, wbijcie na Discorda, macie link w opisie, na Instagrama, na Facebooka, na Messengera, grupkę, yy, no wbijajcie do klubów, wiadomo, wysyłajcie donaty. No i co, widzimy się w następnym odcinku. Hej!